Z figurami. Każdy z Was będzie potrzebował taką kartę pracy z różnymi figurami. Ja wyślę tą kartę na platformę. Dodatkowo będzie potrzebny klej i małe karteczki. Teraz ja powiem Wam, jaką figurę zaklejamy. Proszę, żeby każdy z Was wziął jedną kartkę i zaklejamy czerwone, posmarujcie, zaklejamy czerwone koło. Czerwone koło.
Ciocia.
Pięknie. Ja też zaklejam czerwone koło. Super, już posmarowane. Łucja, czerwone koło.
Nie ma.
Nie ma czerwonego koła, ślicznie.
Ty zero.
Bierzemy drugą kartkę.
Ty zero to jest.
I też ją smarujemy. Smarujemy. I zaklejamy żółte koło.
Żółte?
Żółte koło.
Już przekleiłem, ciocia.
Żółte koło.
Ciocia, przekleiłem.
Dobrze. Łucja, żółte koło.
Nie ma, ty zniknęło.
Koło.
Ty zero.
Koło. Dobrze. Ślicznie. Uwaga. Bierzemy kolejną kartkę.
Co?
Smarujemy. I zaklejamy niebieski prostokąt. Niebieski prostokąt.
Ten.
Tak, ten. Niebieski prostokąt.
Przyklejone.
Zakryty. Super.